Ja jestem Ania.
A ja jestem Mia.
Cześć!
Wpadamy z książkowym wyzwaniem na lipiec.
Hashtag.
Czytelniczy alfabet.
W lipcu zapraszamy Was do wspólnego czytania książek nowych autorów, takich, których jeszcze nie znamy, których nazwiska rozpoczynają się od liter
E i M.
I. Tak. Um, oczywiście wyzwanie całomiesięczne um, będzie również łączyło się jak zwykle z maratonem dwudziestoczterogodzinnym i tym razem taki maraton planujemy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lipca od szesnastej do szesnastej myślę, że będzie nam pasowało. I teraz tak, co my zamierzamy czytać na tym maratonie? Nie będziemy Wam tu przedstawiać całego T B R-u, bo jeszcze samego do końca nie znamy, mamy sporo książek i nie wiemy, po którą sięgnąć. Ale na pewno chcemy po jedną taką książkę, za jedną książkę się zabrać i będzie to książka Bena Millera.
O chłopcu, który zniknął świat. Jestem mega ciekawa.
Tak, no na pewno znajdzie miejsce na maratonie ta książka, bo obie bardzo chcemy ją przeczytać. Jeszcze nie wiemy, czy od niej zaczniemy, ale zobaczymy. Ale tak, jeśli macie ochotę również przeczytać tę pozycję, to może przeczytajcie ją z nami na maratonie i podyskutujemy sobie później w komentarzach albo w grupie, albo na Instagramie na jej temat.
Jak się podoba?
Natomiast mamy jeszcze dla Was kilka poleceń takich książek, które my już czytałyśmy, a może Wam również przypadną do gustu. I jak zwykle my polecamy literaturę dziecięcą, ale Wy możecie czytać w tym wyzwaniu co tylko chcecie. I pamiętajcie, że nie trzeba brać udziału w maratonie, żeby wziąć udział w wyzwaniu. E, można po prostu sobie w ciągu miesiąca czytać te książki i e, opuścić maraton, jeśli komuś nie pasuje ten czas albo nie lubi maratonów. E, no i pierwszą taką pozycją, którą chcemy mm, podrzucić Wam tutaj, jest coś, co pewnie większość czytała, ale ja na przykład zabrałam się za nią dopiero jako dorosła, w ogóle nie wiedziałam wcześniej o jej istnieniu. I jest to
Baśniobór.
Brandona Mulla. Myślę, że jeśli nie czytaliście nic tego autora, to będzie to idealna pozycja na to wyzwanie.
Warto.
Ona ma dość gęsty tekst, jeśli chodzi o, o młodszych odbiorców, to no, nie tyle gęsty może, co, co jest to dosyć mała czcionka, ale czyta się to bardzo szybko, bo ona wciąga i tak, ta książka wciąga.
Bardzo.
O czym tu mamy?
O dwójce rodzeństwa, którzy jadą do dziadków na chyba wakacje, czy może w środku roku.
I spotykają tam y, pewne baśniowe, y, magiczne stwory. Y, tyle wystarczy, żebyście wiedzieli, myślę. Kolejną pozycją y, Wendy Mass jest Bob.
Przyjaźń to magia, która nie przemija.
Tak.
Mega książka.
Tak, Mija się zakochała. Ja ciut mniej, ale mimo wszystko bardzo mi się ta pozycja podoba. Ona jest też ślicznie wydana i to jest faktycznie pozycja, którą spokojnie łykniecie na raz na maratonie, myślę. Jeśli jesteście w wieku Mii bądź starsi. Przypomnę tutaj, Mija ma dziewięć lat. Więc no, na spokojnie można po taką pozycję również na tym wyzwaniu sięgnąć lub na maratonie, jeśli będziecie mieć ochotę. Kolejna pozycja, która w tym wydaniu jest już niestety niedostępna. Bardzo żałuję, bo no, to jest świetne wydanie. Jest to pozycja Katarzyny Marciniak.
Moja pierwsza mitologia.
Tak, w dwóch tomach.
Pierwszy tom i drugi.
Um, I tak, wiecie co, nawet jeśli ktoś nie przepada za mitologią, to tu jest to tak świetnie ujęte.
Super.
Mamy tutaj, e, mamy tutaj e, mity i później takie odniesienia mm, na przykład frazeologizmów e, powstałych w oparciu o mity e, w odniesieniu do współczesności, do współczesnych e, sytuacji e, spotykających dzieci, tak?
Można się pośmiać.
Żeby było wiadomo, jak ich używać. No, dużo humoru tutaj jest, bardzo fajnie, zwłaszcza, zwłaszcza ten pierwszy to mi się podobał.
<laughs> Ilustracje też są super. Mi też.
Także polecamy, jeśli tylko gdzieś dorwiecie. Ja widziałam, że jest w innym wydaniu, natomiast to za to ręczę, że jest świetne. I
Mija Ziemianka.
mhm, Anny Maciejowskiej. Mhm.
Bardzo fajna taka o dziewczynce, która, której spadł bucik, a nie mieszka na ziemi, więc musi po niego ze swojej planety polecieć, żeby go odnaleźć i szuka.
I szuka go po świecie, poznając różne kultury, religie i no, różne zakątki naszej planety. I to już wszystko, co chciałybyśmy polecić Wam na to wyzwanie. Mamy nadzieję, że weźmiecie w nim udział. Koniecznie dzielcie się z nami, oznaczajcie hashtag
Czytelniczy alfabet.
I Little Booktube oczywiście. I mam nadzieję, że będziecie się bawić tak dobrze, jak my co miesiąc się bawimy. Super jest to odkrywanie nowych autorów, po których pewnie byśmy tak szybko nie sięgnęły, gdyby nie te wyzwania, bo no, trochę nam to poszerza taką wizję tego, po jakich autorów może chcemy sięgnąć po kolejne pozycje. I fajnie, że tak różnorodnie jest.
Jest to fajne.
Na ten moment się z Wami żegnamy. Do wyzwania zapraszamy. <laughs> Subskrybujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Gdzie się da, komentujcie. Pa!
Pa!